Cześć wszystkim, tu Klaudia. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest niezwykle istotne dla każdej firmy, czyli o wizualnej identyfikacji marki. Jak stworzyć spójny i atrakcyjny wizerunek firmy, który wyróżni Was na rynku? Zostańcie ze mną, a wszystkiego się dowiecie. Zanim przejdziemy do szczegółów, zastanówmy się, dlaczego wizualna identyfikacja marki jest taka ważna. Wasza marka to więcej niż tylko logo. To całe doświadczenie, jakie oferujecie klientom. Dzięki spójnej identyfikacji wizualnej możecie zbudować rozpoznawalność, klienci szybciej Was zapamiętają, stworzyć zaufanie, spójność i profesjonalizm budują wiarygodność, wyróżnić się na tle konkurencji. To, jak wyglądacie, ma ogromne znaczenie. Identyfikacja wizualna składa się z kilku kluczowych elementów, które muszą współgrać ze sobą, aby tworzyć spójny wizerunek. Są nimi logo, czyli podstawowy element identyfikacji, który powinien być prosty, zapadający w pamięć i łatwo rozpoznawalny. Kolorystyka, która będzie odzwierciedlała charakter Waszej marki. Kolory powinny być stosowane konsekwentnie we wszystkich materiałach. Wybór odpowiednich czcionek również ma tutaj duże znaczenie. Powinny one być czytelne i pasować do stylu Waszej marki. Styl ilustracji, ikon czy zdjęć, które wykorzystujecie, również wpływa na to, jak Wasza marka jest postrzegana. Dobierzcie ton i styl komunikacji. To, jak się komunikujecie z klientami, formalnie czy swobodnie, to również część Waszej tożsamości. Jeśli ten materiał Ci się podoba, kliknij like i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Aby stworzyć spójny wizerunek, musicie podejść do tematu strategicznie. Zdefiniujcie misję i wartości marki. Zastanówcie się, co chcecie przekazać i jakie wartości są dla Was ważne. Poznajcie swoją grupę docelową. Wiedza o tym, kto jest Waszym klientem, pomoże Wam dobrać odpowiednią estetykę. Zatrudnijcie profesjonalistów. Warto zainwestować w dobrego grafika czy agencję brandingową, która pomoże Wam opracować profesjonalne materiały. Testujcie i zbierajcie feedback. Zanim wprowadzicie zmiany, przetestujcie je na niewielkiej grupie odbiorców i zbierajcie opinie. Pamiętajcie, żeby unikać pewnych pułapek, które mogą zaszkodzić Waszemu wizerunkowi. Na przykład trudne do zapamiętania i zrozumienia logo, stosowanie różnych kolorów i czcionek, stylów w różnych materiałach, tworzenie wizerunku, który nie trafia do Waszej grupy docelowej, nieaktualizowanie wizerunku. Czasem warto odświeżyć identyfikację, aby była zgodna z bieżącymi trendami i potrzebami rynku. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam w budowaniu spójnej i atrakcyjnej identyfikacji wizualnej Waszej marki. Pamiętajcie, że silny wizerunek to klucz do sukcesu. Jeśli macie pytania lub chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami, zostawcie komentarz poniżej. Nie zapomnijcie o naszej platformie e-learningowej, na której znajdziecie bezpłatne kursy i e-booki z marketingu internetowego. Link w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.